To masz. Czekaj, coś jeszcze oprócz tych taśm, coś jeszcze potrzebujesz?
Nie no, luzik, spokój, spokój. Yy, masz rękawiczki jakieś?
Ja tam masz pięć par.
Aha, to weź sobie tylko weź sobie zewnętrznie. Bo ci popali ognia.
Żad... Żadnych lin na ten nie bierzesz?
Nie no, wiesz, będę spróbował na dół może.
Nie.
Czy tam była ta kurtka? Tam była, tam kufajka powinna wisieć.
A no czekaj kurwa, gdzie Wrigley, gdzie...
Muzią tylko tak ona wie, że ona się sama zahaczy na nie.
Kurwa, jeszcze były łóżko ostatnio.
Co były?
A...
A to ty bierzesz jeszcze Czyżyku?
Co?
Co jeszcze bierzesz?
No, plana i wiesz.
Dobra.
A. Dzięki. Dobra. Poszło.
To jest, czy, czy jak on to jest? Aha, on tędy idzie.
Luzik.
Dobra. Masz.
Czekaj.
Co? Do tyłu jeszcze bardziej.
Nie masz z tej strony tych?
Właśnie patrzę, że coś mi wcięło.
Szlufkę, tu szlufkę.
Dobra, zrobię zwieś jak jest.
Szlufkę, Siaja, daj tu do szlufki do
Dobra, tu.
Nie, pój, Dobra, nie,
pasa. Daj mu tu, Siaja, daj mu tu.
Dobra, nie, bo lina mu będzie tarła po prostu blat.
styknie, luzik. No.
Uważaj, nogę wkładasz w ten.
Właśnie, patrzę.
Ale jest dobry, ale dobry patent ten właśnie, co gdzieś tam pokazywał wczoraj. Normalnie z czerwonego. Dobra. Zajebiście jeszcze z takim przyśniegiem.
Dobra, wpinaj tą i tą drugą i maszeruj tam.
Się to się skończy.
Poczekaj.
Ja puść ją górą na razie.
Fabian, przejdź pod tym, pod tą. No.
Gra.
Wyjdź tu z powrotem. To była Możesz iść!
Już? Dawaj.
Co, ta się już skończyła?
Nie mam kurwa, że jakiś kij. Kurwa, dlaczego za każdym razem wypierdalamy kij z tego auta?
Latarki z tej. Dobra, chuj to robię.
Tą wielką sosnę! Wiesz gdzie?
Widzi, dobra.
Czekaj, teraz musimy trochę ciasno, żeby ten, żeby tu poszło po tym.
Tak.
Po dachu.
Spokojnie kurwa wystarczy. Siajucha.
Ciągnij! Dobra, poszło nad dachem. Dwa.
Uważaj, bo tu ja tu stałem się, żeby do łapania był jeszcze kawałek.
Czekaj, i na końcu ten, na końcu.
Jeszcze jest chuj. No zobacz, kurwa. To jest, to jest jednak długa lina. Jeszcze dalej nie jest.
Dobra!
Rozwijamy.
Tak, podaj karabinek. No nie, siaja ma.
Nie.
To wepnij tu. Nie, wepnij ją tylko tak na razie. I to... Pomógłbyś tam, Hołko. Nie, musimy zaraz tam podjeżdżamy trochę i kurde i powyciągamy to. Nie, wepnij tam karabinek, wepnij tam. Nie za wiele! No, do samochodu by ją też można przypiąć. I wyciągnąć samochodem.
Kurwa, nigdy cię nie lubiłem.
Na taki długiego puszczasz? Złap się liny za. Tak, czekaj, czekaj, ja daję przód. Z liny się złap za i się spuść po prostu na tym.
Za rolkami.
Za rolkami.
Dobra, i tak pierdolę, ja pierdolę, tak pierdolę. Teraz złap się ląży, ląży, no. Kontrują się.
Kontrują się jak chuj.
Wycierają się. Wyciera... Zrobimy coś odwrotnie, teraz zapierdalaj na łapach.
On idzie na rolce?
Tak, ale dwie rolki wchodzą w siebie.
I zamarzają. Dobra, coś jeszcze? Czyli co, na jednym karabin, na jednym się będziemy się puszczać? Tylko.
Co?
Myśl jeszcze raz.
No jednej.
Co?
Na jednej będziemy puszczać, tylko zaraz pomyślę, co zrobić z tymi rolkami.
No.
Na jednej rolce.
Na jednej rolce. Dobra. Wszystkie ile mam stanowisk? To jest jedno stanowisko tutaj.
Kurwa, no to jest, widzisz, jak nie dopilnuję, to ni chuja nie ma.
A czego nie ma?
Nie, no bo mówiłem, kurwa. Fabianowi, Fabian zresztą mówi, to trzeba robić kanapki, bo mówiłem, jest pięć bochenków chleba, kurwa, pasztetów chuja i tak dalej, żeby zrobić.
No.
Mam być pod plamą?
No a teraz, kurwa, na zimno, to wiesz, to jest...
Dwójka gotowa!
Moment.
Jedynka gotowa, dwójka gotowa.
Tomek, rob tam.
Moment.
Ola, wyciągnij mi z kieszeni prawej aparat i zrób Szminkowi zdjęcie.
Czekaj. Trójka gotowa.
Uwaga, Jacek.
Uwaga, Jacek!
No dawaj, dawaj!
Jadę! Raz!
Aerodynamiki, kurwa.